A dzisiaj u mnie, tak jak wam pokazywałem na szorcie, rój się uwiesił na drzewie z któregoś pewnie z moich uli, które są tutaj. Rój uwiesił się tutaj na gałęzi tej. Tak zwisiał, także podłożyłem korpus i wziąłem dwie ramki z czerwiem z tamtych moich uli. Dołożyłem pszczoły, spryskałem wodą. No i strząsnąłem je tutaj do ula. Tak to wygląda. Tak pszczoły właśnie tutaj się zapoznają z nowym domem. Mam nadzieję, że swój nowy domek zaakceptują i będzie nowa rodzinka. Lepiej byłoby, żeby się nie wyroiły, no ale cóż poradzić. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Będę musiał dokupić jeszcze ramek. Pozbijam, topię węzle i zrobię taką rodzinkę właśnie która powstanie z roju i będzie kolejny ul na pasiece. Kolejny ul, no i tutaj jeszcze te dwa odkładowe, które zrobiłem ostatnio. Także będę musiał dokupić chyba jakiś uli. Jakiś uli, żeby to wszystko miało być 6 rodzin z tymi ulikami odkładowymi. Wygląda na to, że będzie ich 7. No ale pszczoły postanowiły się wyroić, no to cóż ja im poradzę. No też trochę spóźniłem się z dokładaniem. Mogłem wcześniej zrobić te odkłady, więc może wtedy by się pszczoły nie wyroiły. Okej, tak wam chciałem pokazać, co tu u mnie dzisiaj popołudniową porą się wydarzyło. Pszczoły sobie spokojnie, damy im jeszcze chwilę, niech sobie spokojnie zagospodarują ul. Tutaj na drzewie już jakieś ostatki, niedobitki jeszcze, ale udało się ładnie je strącić, ładnie wpadły do ula i tak sobie będą mieszkać. Trzymajcie się, do następnego filmu. Hej! I mamy popołudnie na pasiece. Tutaj zrobiłem nowe stanowisko z ulami dla nowego ula, w którym znajduje się rój, który na tamtej jabłonce sobie wisiał. Nie tej pierwszej, tylko tej drugiej. Tak to wygląda.
Pszczoły zagospodarowują sobie ulik. Widzicie, ładnie, ładnie tutaj sobie ul zasiedlają. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że zasiedlenie będzie udane. Tutaj przedtem na ulu, na wylotku było bardzo dużo pszczół, takie tutaj na zewnątrz. Teraz już pszczoły powoli wchodzą do ula. Także tak to wygląda. Ja tutaj jeszcze im taki wylotek zamontuję wieczorem, jak już wszystkie sobie wejdą, bo mam właśnie w magazynku. Także tak to wygląda. Okej, tyle Wam chciałem w tym filmiku powiedzieć. Pogodę mamy piękną. Dzisiaj to pod 30 stopni temperatura u nas w Beskidzie Niskim podchodziła. A w tym momencie mamy godzinę, już Wam powiem, zobaczę na telefonie. Mamy godzinę 16:58. I tak to wygląda na pasiece. Jeszcze data 27 maj. Ok, żeby nie przedłużać, trzymajcie się do następnego filmu. Hej.